Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj długo wyczekiwany film, dlatego że już ten film Wam zapowiadałam, mówiłam Wam, że niebawem się na kanale pojawi. Dzisiaj zapraszam Was na takie proste, moje ulubione stylizacje z kilku tygodni, żeby było wygodnie, przede wszystkim prosto. To nie jest jakiś tam dress code do biura, słuchajcie, czy do korpo, po prostu, <laughs> wiecie, pracuję w sklepie, także to będą takie zwykłe, proste, wygodne, moje ulubione stylizacje. I też chciałabym Wam pokazać na przykład, jak fajnie połączyć jedną bluzkę z różnymi kardiganami, marynarkami czy kamizelkami. Także jeżeli podobają Wam się takie filmiki, koniecznie zostawcie łapkę do góry. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Proste, zwykłe, codzienne stylóweczki, moje ulubione z około 2 tygodni. Wybrałam takie, w których najlepiej się czuję. Zacznijmy, słuchajcie, od tego, co mam teraz na sobie. Pierwsza stylówka to jest po prostu bardzo prosta i bardzo wygodna. Mam na sobie szare rurki z Zary, są takie czarno-szare, elastyczne, z wysokim stanem, są świetne. Do tego, słuchajcie, mam, jak oglądaliście moje ostatnie mierzymy, koszulkę z Bonprix. Swoją drogą niedługo szykuję Wam kolejne mierzymy z Bonprix, także bardzo się z tego cieszę. Więc koszulka jest z Bonprix, zwykła, różowa, taka narzutka z Primarka. Ona naprawdę ma już kopę lat. Także słuchajcie, to jest taka stylizacja, w której ja się czuję naprawdę bardzo dobrze, bardzo wygodnie i polecam ją każdemu. Prosta, a zarazem efektowna. Koszulkę możemy sobie wsadzić oczywiście w spodnie, możemy tego nie robić i tak jak mówię. Fajne jest to, że do tej koszulki będą fajnie nam pasowały, słuchajcie, właśnie marynarki, jakieś kardigany rozpinane. Ja w tym przypadku postawiłam na taką oto jasno-różową, fajną narzutkę. Uważam, że jest po prostu świetna. Także całość prezentuje się tak, zobaczcie. Prosto, wygodnie, fajnie, stylowo. Słuchajcie, dzisiaj jest bardzo jasno, a Wy stoicie centralnie w oknie, więc mam nadzieję, że nie będę jakoś mega prześwietlona. No ale musimy sobie jakoś radzić. Wieczorem zbyt ciemno, rano zbyt jasno, jak pada deszcz, deszczowo też światło nie jest dobre, więc dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj nagrywam, więc światło, mam nadzieję, że będziesz ze mną współgrało. To jest pierwsza taka moja propozycja, wygodna na luzie. Lecimy dalej. Dobra, moi drodzy, i tutaj mam dla Was kolejną propozycję. Zwykła taka biała koszulowa bluzka. Do tego dobrałam kamizelkę. Bluzka jest z Carco, kamizelka jest z Zary, ma tutaj kieszonki, bardzo fajna, bardzo stylowa. I zobaczcie, mamy białą bluzkę, kamizelkę, wciąż te same spodnie, a wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie, trochę bardziej moim zdaniem oficjalnie, trochę bardziej elegancko. Zobaczcie, Już Wam pokazuję, jak to się prezentuje. Coś takiego. Możemy kamizelkę również sobie tutaj rozwiązać, jak to woli i to też wygląda naprawdę całkiem fajnie. Jeżeli chodzi właśnie o tą, słuchajcie, białą bluzkę, to zaraz Wam pokażę jeszcze jedną opcję, jak ona fajnie może wyglądać na przykład przy takim fajnym, długim kardiganie. No mi się ta stylówka bardzo podoba, fajna, wygodna, no, czego chcieć więcej po prostu. I słuchajcie, biała bluzka, do tego długi, bardzo fajny, delikatny kardigan. To jest wciąż ta sama bluzka, którą mogliście widzieć przed chwilą i bardzo lubię, bardzo lubię tą stylizację, dlatego że mega lubię ten kardigan i powiem Wam szczerze, że już dokładnie nie wiem, skąd on jest, ale jest naprawdę bardzo fajny i oczywiście koszulkę możemy sobie wsadzić jak najbardziej, czekajcie, jakoś tak, żeby to wyglądało. Tutaj nie mam lusterka w spodnie, jak to woli, prawda? O, więc to jest coś takiego. Bardzo wygodnie, bardzo fajnie i tak jak mówię, tutaj już możecie sobie podziałać. Zwykła, biała bluzka, a możliwości jest wiele. Możecie wrzucić do tego marynarkę, kardigan, jakąś narzutkę bądź kamizelkę i wygląda to naprawdę spoko. Także to jest moja taka kolejna codzienna propozycja. Długi kardigan, biała bluzka i jeans. No dobra, słuchajcie, bo tak też bardzo często chodzę i stwierdziłam, że również Wam pokażę. To jest ta sama biała bluzka. Do tego założyłam brudno-różową marynarkę. Ona jest z Primarka, czyli mamy Cargo, Primark i cały czas te same spodnie z Zary, ale tak jak mówię, chciałam Wam po prostu pokazać, żeby było prosto, wygodnie i żebyście za dużo nie musiały kombinować, mając tak naprawdę, zobaczcie, jedną bluzkę, ile już tutaj stworzyłyśmy fajnych stylizacji. Także oczywiście bluzka może być wsadzona w spód, bluzka może być wyjęta, jak lubicie, jak to woli. Tutaj, tak jak mówię, kamizelka brudno-różowa, też bardzo ładnie, schludnie i myślę fajnie do pracy to wygląda. Moi drodzy, tutaj mam dla Was kolejną propozycję. To jest też bluzka z Cargo, którą bardzo często mnie pytacie. Kiedy mam ją na sobie, dostaję od Was bardzo dużo pytań, skąd bluzka, skąd bluzka. To jest też Cargo, tylko w takim odcieniu błękitnym. Ona może być, słuchajcie, zrobiona tak, na 3/4. Możecie ją sobie też puścić i mieć długi rękaw. I do tej bluzki pokażę Wam długą kamizelkę i fajny taki pastelowy kardigan, o który też bardzo często mnie pytacie. Więc słuchajcie, kolejna propozycja. Zobaczcie, te same spodnie mam na sobie. Błękitna bluzka koszulowa taka, wsadzona w spód albo i na wierzch, ta sama bajka, jak lubicie, jak się lepiej czujecie. I kamizelka. Kamizelka jest z River Island i ona ma naprawdę już bardzo dużo lat, więc lubię, tak jak ostatnio Wam gdzieś wspominałam, odgrzebywać stare kotlety, odgrzewać stare kotlety, odgrzebywać rzeczy, w których dawno nie nosiłam i fajnie jest kupować takie ciuchy, słuchajcie, ubrania, które są ponadczasowe, które posłużą nam na lata. I zobaczcie, taka zwykła szara kamizelka, ona będzie modna cały czas i myślę, że cały czas będę się w niej fajnie czuła. Także to kolejna propozycja, zobaczcie, błękitna koszula, szara kamizelka, wciąż te same spodnie, najwygodniejsze, najlepsze z Zary.
I pokażę Wam jeszcze teraz tą bluzkę w połączeniu z pastelowym, fajnym takim kardiganem. No dobra, jestem z powrotem, mam już na sobie ten bardzo konkretny kardigan, który bardzo lubicie, który bardzo Wam się podoba i często o niego pytacie. On jest polskiej marki Lemonade, ich znajdziecie na Instagramie i zobaczcie, jak on fajnie tutaj ogarnia tą całą stylizację. Jest naprawdę super, mięciutki, przyjemny, cieplutki, taki fajny, wiosenny. I tutaj ja zazwyczaj tą koszulkę, bluzkę wyjmuję sobie, zobaczcie, i prezentuje się to tak. Tak jak mówię, jak to woli. Ja jeszcze przez jakiś czas bardzo nie lubiłam wsadzać sobie bluzek, koszul w spód, natomiast teraz stwierdziłam, że czasem to nawet fajnie podkreśla talię i czasem to nawet fajnie może wyglądać. Także to taka moja kolejna propozycja. Zobaczcie, ale on jest przyjemny, cieplutki, fajniutki, milutki. Dobra, kochani, i ostatnia taka moja propozycja to jest stylówka, którą bardzo lubię i słuchajcie, założyłam do niej tą swoją taką fajną opaskę, dlatego że zazwyczaj kiedy zakładam tą marynarkę i tą bluzkę, to zakładam tą opaskę, nie wiem, jakoś mi tutaj pasuje, jakoś bardzo lubię. Słuchajcie, marynarka jest z jakiejś chińskiej strony, to jest bodajże Shein, tak mi się przynajmniej wydaje, albo Joins, to samo ta bluzeczka, ona ma piękny beżowy kolor i powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo, bardzo lubię tę stylówkę. Prosta, klasyczna, ni to elegancka, taka codzienna, ale to są moje kolory, zdecydowanie lubię te kolory i dobrze się w tej stylizacji czuję. A to po prostu taka zwykła, zobaczcie, prosta stylizacja, taka fajna nude bluzeczka, marynarka dłuższa, biała w paski i słuchajcie, stylizacja zrobiona. Koniecznie dajcie mi znać, czy podobają Wam się tego typu filmiki, czy chcecie raz na jakiś czas takie filmy oglądać. Dajcie mi, moi drodzy, znać, jestem po prostu bardzo ciekawa. No i co? I będzie tego po prostu więcej, bo tych stylizacji mam naprawdę bardzo dużo, a też chciałabym Wam pokazać, jak z jednej bluzki możemy zrobić tak, żeby cały tydzień po prostu wyglądać inaczej. Także tak fajnie, ekonomicznie, neutralnie. Dajcie mi koniecznie znać, napiszcie, która stylizacja podobała Wam się najbardziej, a tymczasem żegnam się z Wami. Dziękuję za mile spędzony czas, koniecznie zostawcie łapkę do góry, koniecznie zostawcie swój komentarz. Pozdrawiam Was serdecznie, mua, buziaczki, hej, pa pa!